No siemano, to co, lecimy z haulem? Zaczynamy. Pierwsza rzecz to może ta, która już jest na mnie. To jest koszula z naszywkami. Ona jest asymetryczna. Dość taka duża, obfita, także również na rozmiar L była jakby najbardziej spoko. Ma dłuższy krój, taki tunikowaty. Ja wiecie, że lubię wkładać tego typu koszulę po prostu w spodnie. Bardzo fajny motyw tych naszywek, który jest mega modny i ja również się skusiłam na ten trend. Jeśli mowa o naszywkach, czekajcie, poprawię sobie włosy, żeby lepiej wyglądać. To jest tutaj taka torebka. Dawno szukałam torebki, która po prostu będzie pasowała do eleganckiego stylu, jak i sportowego. Ją wydaje mi się, że można założyć również do Adidasów. Zawsze śmigałam z korsem, a to jest chyba lepsza alternatywa. Środek nie jest dla nas widoczny, dlatego jeśli nosicie dużo rupieci, małych, przede wszystkim w torebce, to troszkę to utrudnia sprawę. Poza tym torebkę, jeśli nam znudzą się te naszywki, można nosić zwyczajnie na odwrót. I jest to torebka z Zary. Nie wiem, jaka to była kolekcja, ale ja dorwałam ją na Allegro. Na Allegro ją kupiłam za 150 zł. Cena dość spora. Ciekawe, ile kosztowała normalnie w sklepie, ponieważ tutaj metka była urwana. Jeszcze jeśli chodzi o Zarę, pokażę Wam mój drugi łup. To są spodnie jeansy z dziurami. Mega skiny, kiedy do mnie przyszły, stwierdziłam, że będą po prostu dobre na moją siostrę, a ja swojego grubego tyłka w nie nie zmieszczę. Ale mega się rozciągają, także zakup jest na plus. Również jeśli chodzi o na długość, to są świetne, a ja mam z tym problem, o ile pamiętacie z poprzednich hauli. Nieraz się skarżyłam, że niestety niektóre spodnie są jakby miała wodę w piwnicy. Tutaj poszarpane. Fajne są, fajne. Biodróweczki. Przejdę teraz do butów. Wybrałam do tego haulu dwie pary bucików. W sumie takich najbardziej ulubionych z ostatniego czasu. Wszystkie rzeczy nie będą tutaj pokazane, jest tego za dużo, a takiej zaległości po prostu czasowej. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz nagrywałam haul po prostu z całego miesiąca i nie jestem tego w stanie nadrobić. Buty z ćwiekami, rockowe. Bardzo fajne, tyle że na zimę niestety odpadają i leżą mi w szafce. Aczkolwiek tak się na nie napaliłam, że nie mogłam się powstrzymać od zakupu. Są przecudowne. Śliskie właśnie są, dlatego na zimę nie polecam. I drugie, w których już można spokojnie wyjść na śnieg i śliską powierzchnię, śliski chodnik, ośnieżony, różowe.
Traperki. Są zgrabne, wygodne, lekko ocieplane, także na zimę jak najbardziej są z H&M. Uwielbiam robić zakupy w tym sklepie. Kiedyś tego nienawidziłam, ponieważ żadne ciuchy mi nie podchodziły. Nie wiem, czy po prostu H&M się poprawił, czy mój gust się zmienił. Bluza różowa. Wracam do ogólnie chyba takich dziewczęcych kolorów. Przez pewien okres miałam tak, że nosiłam tylko czerń, bordo czy jakieś tam khaki w międzyczasie. A teraz coraz więcej rzeczy pojawia się u mnie po prostu różowych. Zobaczcie, to jest taka bluza dość oversize'owa, nie jest jednak jakaś mega wielka, ocieplana. Bardzo fajnie wykonana. Jeśli mowa o H&M-ie, to tutaj kolejna bluza. Ona była na wyprzedaży tam za kilka złotych. Czekajcie, może mam metkę. No tak, tylko że tutaj nie ma podanej ani ceny, ani tej ceny po rabacie, także nic z tego. Zdecydowałam się także na czarną. Brakuje mi po prostu takich zwykłych bluz po domu, a te na zamek troszkę grubsze są za grube i po prostu jest mi strasznie gorąco. Ona jest taka chudziutka, prążkowana. Zobaczymy, czy się nie zeszmaci, bo jeszcze nie miałam okazji jej po prostu założyć. Prążkowany topik, ozdobiona taką falbanką na dole. Za czasów jeszcze dzieciństwa pamiętam, że nosiło się te właśnie takie falbaneczki, czy to na spodenkach, czy bluzeczkach, wszędzie po prostu były. I ten topik jest bardzo uniwersalny, jako baza do po prostu wielu stylizacji. W swojej szafie mam bardzo dużo takich bluzek i cały czas mi jeszcze ich brakuje. Również z wyprzedaży golfik w rozmiarze S. To jest już taka delikatna dzianinka. Myślę, że fajnie sprawdzi się ten golfik na lato. Sklep Signific, jakiś czas temu przyszła do mnie paczka. To koszula również jest z tego sklepu i tutaj prążkowany sweterek, również świetna baza do wielu stylizacji, tyle że z paseczkiem na szyi i dekoltem w serek. A, sorry, to jest body. Z tego sklepu jeszcze jedna rzecz. To jest w sumie taka nowość w sklepach teraz. Taki hit się zrobił na te spodnie z ćwiekami na kolanach. I to jest, powiem Wam, że niby XS, a jednak wypada na S-kę, taką dość dużą S-kę. Ale fajnie, ma to swój urok, są bardzo rozciągliwe. I nogawki poszarpane są. Już mieliście okazję tutaj zobaczyć taki sweterek w poście na moim blogu.
Czekajcie, bo to wiecie co, ciężko złapać, ułożyć tak, żeby miało to swój urok. Najlepiej to prezentuje się po prostu na kimś. Jest bardzo, bardzo ciepły i zimą po prostu wymiata. Z Mosquito sweterek obszyty koronką. Posiadam jeszcze taką czarną bluzeczkę, ale jest w praniu, także niestety nie jestem w stanie Wam jej pokazać. Sweterek bardzo fajnie się u mnie sprawuje. Jest mięciutki, milutki i przede wszystkim nie gryzie. Ten dekolt jest piękny i ma w sobie po prostu to, co... Tutaj z góry Was przeproszę za to, że płaszczyk będzie wymięty. <laughs> Może nikt mnie za to nie zje ani nie zhejtuje. Tak on się prezentuje. Mega klasyczny, klasyczny kolor, kolor guzików. Dawno polowałam właśnie na tego typu płaszcz. Zalando. Ostatnio tutaj mam rzeczy. Pasek. Nie jestem jakąś osobą, która uwielbia nosić paski, jednak ten wyjątkowo wpadł mi w oko. Również przydaje się fajnie do sukienek, które mamy za luźne i chcemy po prostu sobie tutaj złapać w talii czy do spodni z wysokim stanem i topiku. Zawsze gdy zakładałam zwykły po prostu top tutaj, nawet dajmy na to, że coś takiego, zostawał sam guzik od spodni, który nieestetycznie zawsze wygląda. I właśnie poszłam na ratunek oto tym paskiem, który urozmaici, myślę, że taką prostą stylizację. To jest bomber szyta na krój tej ze Stradi. Tutaj nawet ma taki sam zameczek. No wszystko ma wręcz identyczne. Tyle, że do tej ze Stradi się kurczę, no za dużo osób ją miało i nie chciałam już jej nosić, dlatego wybrałam jakąś troszkę inną. Ona ma fajny materiał, niby taki matowy, a się świeci. Jak tu widać, mam lampę i fajnie odbija światło. Kolor brudnego różu. Mega uwielbiam tego typu rzeczy. I wybrałam sobie rozmiar L. Pomimo że była S, to chciałam, żeby ta bluza po prostu mi tutaj troszkę wisiała i była za duża, czyli typowy oversize. To jest ostatnia już rzecz. To jest kurtka z Adidasa. Czarna, puchowa. Taką, na jaką zawsze polowałam i chciałam mieć po prostu zwykłą, najzwyklejszą kurtkę na zimę. Ona jest bardzo chuda, bo nawet Wam ją pokażę, jak ja ją sobie złożę. Także zobaczcie, zmieści się do walizki z innymi kurtkami, jeśli mam ochotę wziąć ich więcej, a jest ciepła, wodoodporna i ją polecam, jeśli ktoś się zastanawia. Kupiłam ją na oryginalnej stronie Adidasa, na Zalando była na wyprzedaży i niestety wszystkie rozmiary poszły szybciutko. Został tylko niebieski. Ostatnio zerknęłam, to chyba też już z tą rozmiarówką w sumie słabo. Także na oryginalnej stronie Adidasa ją kupiłam. Troszkę kosztowała, ale nie żałuję, bo naprawdę sprawdza się fantastycznie.
No i ją bardzo, bardzo lubię. To by było na tyle. Chciałam, żeby ten filmik nie był za długi, tak jak moje wcześniejsze haule, bez których nie wyobrażaliście <laughs> sobie mojego kanału na YouTubie. Ale myślę, że i Wam będzie oglądać się takie krótkie haule lepiej i mi lepiej montować. Będzie to po prostu szybciej przebiegało. Zazwyczaj kiedy kończyłam kiedyś haul, to po prostu miałam tutaj masę ciuchów, które musiałam składać <laughs> przez następną godzinę, bo wyjąć bardzo łatwo, ale żeby później estetycznie to poskładać, to niestety z tym jest bardziej ciężko. No, więc żegnam się z Wami. Wow! No, więc żegnam się z Wami, jeśli Wam się filmik spodobał, lajkujcie i motywujcie mnie do kolejnego nagrywania. Mam nadzieję, że będzie już coraz lepiej i coraz częściej i będziemy się tutaj częściej widzieć. Buziaki, mua!